Nie patrzyłem się jeszcze Obrócie? No dawaj yes. yes. Nic specjalnego Marek ci powiem Serio? No zawsze miło no, nierówno to zrobiłeś Więc on no, to nie jest niebieskie tylko odejdziemy Chodzę jak maszyna wstydu i to druga głównie tylko co mi kedvi Te szare bloki nauczyły Młody piersi ale nie te wsty mam ci przystroni broń Mareczko! O kurde! Siema, jestem Marek, na naszym kanale Krużwil jest już ponad 700 tysięcy subskrypcji. A tak jak wielki Krużwil obiecał na 700 tysięcy subskrypcji, ten właśnie Krużwil farbuje się na niestandardowe kolory. Jaką mamy w tym odcinku paletę koloru przygotowaną na moje włosy? Nie wiem, ale mamy między innymi. czekaj, czekaj czekaj, czekaj, czekaj. Ale czy, dobra, ten... czemu on tam skacze? Nieważne, zaraz do tego przejdziemy, bo na każdego przyjdzie chrzesta, aby rzucili go do basenu, on też będzie za chwilę rzucany. Drodzy Państwo, pamiętajcie o subskrypcji. Tutaj znajduje się czerwony przycisk. Ładny ten przycisk, to. No, piękny Marko. Super, świetnie wygląda. Kliknijcie go tam na dole, aby jeszcze szybciej pijać subskrypcję i bić kolejne rekordy. Już wkrótce milion, a wtedy wychodzi moja piosenka Disco Polo. Przejdźmy do ochroniarza. Ale daj mi też szpile, no kurczę, Marek. Przyzwyczaiłem się po ostatnim filmie. Przejdźmy do ochroniarza. Jako, że nikt nie był w stanie wrzucić go do basenu, nikt nie chciał się tego podjąć, to ochroniarz teraz sam skoczy. Patrz, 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 go no, sztuczkę brzmieje. Patrz, Dwa. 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 O! Ty! Kurde, jakby bomba atomowa spadła no do jeziora. To co, ze 100 kg? Oklapałeś mnie. No to co? A chcesz skoczyć po tablacie? Nie, powiedz o subskrypcji. Eee, przypominam, żebyście zasubskrybowali ten, tutaj widzicie ten przycisk. Kliknijcie, na dole. Ty, basen właśnie rozwalił. <grym> Taka masa prostu... upadła, wieloryb. <grym> <Po> prostu... Rybka. Rybka. <grym> Rybka. <grym> Dobra, Drodzy Państwo, po prostu tutaj mamy między innymi strefę dla dzieci, tutaj jest strefa dla dorosłych, dlatego jest po prostu inny poziom wody w tym basenie. No ale już pół powody się wylało, jak Kubańczyk skoczył. <grym> to jest już inna kwestia. Pamiętajcie o subskrypcji, zapraszam Państwa do oglądania, za chwilę farbujemy moje włosy na tęczowe kolory. Dobra Mareczku, przygotowałem Ci Zielone, wszystkie... Różowne, różowne. Różowy, różowe, różowe, różowy i żółte. Co? Po co ci tyle różowy? Farbujemy cię włosy. Co tu wymyślisz? Nie będzie żadnego farbu. Jaka wariatka! Ty jeszcze nie wrzuciłeś z chaty? Mm, co tu się dzieje? Co za nowy <laughs> kwiatuszek? Trochę by nie było, to takie kwiatuszki nowe. No ładnie się łapicie chłopaki, ładnie się chłopaki. Chłopaki. Jak chłopaka nie jesteś moim chłopakiem, Mara. nie ona chłopaka. Co się porobiło? Chcesz mieć nie, dziewczynę na... Nie mnie nie było tylko. Nie wiem, wiesz. Chcesz A, mi tak taki nowy jakiś? No. Wariatka taka. Warietka? No. Weź się 8. Dobra, weź się sobie nagrywasz. Dobra, to w takim razie dzisiaj farbujemy włosy. Chcesz pofarbować włosy? Nie, ty też nie będziesz farbował. Będę farbował włosy. Drodzy Jest Państwo. I w ogóle weź podnieść te farby. Zostań, podnieś te farby. No podnoś, no. Ty, ja, ale czy, ja czemu ty jeszcze nie z chaty? Nie wiem. No podnoś to! <laughs> I co, Bawicie to? Tak. Nienormalna, jesteś. Podnoś to. No podnoś to. Nie będzie żadnego farbowania. No podnoś to, dziewczyno. Co to sobie wyobrażasz? Ty nie będzie farbował, Chodzisz mi na filmy i co robisz? Trzodę? Yy, A co, nie mogę? Jestem Twoją dziewczyną przecież. Nie jesteś moją dziewczyną. Jak to? Nie? Chyba w ogóle w innej rzeczywistości żyjesz. Weź się obudź. Kto mi to podniesie teraz? Dobra, ja ci podniosę tylko. To weź Ale weź tą wariatkę Stąd no, już. Chcesz już Nie będzie żadnego farbowania. To farbuje się czy nie? Nie. Farbuje się. Nie będę się farbować. Dobra, wyrzucisz nam feria tekstacy. Je normalna. Wyrzucimy ją? No nie no, czemu mamy ją wyrzucać? Dobra. Pofarbujemy ją dzisiaj. Jak nie będzie chciała sama, no to na siłę. To no dobra, nie stój tak nad nami, bo przeszkadzasz w nagrywaniu. Wolisz sama czy na siłę? Nie będzie żadnego farbowania ani no tej, to idź stąd. Ani no dobra! Ja, to idź stąd! To babo głupia! Dobra, weź to podnieś i zacznę <skrym> O tyle nam leciał na hatę zobaczcie. kiu leci. Tylko. Poleciał. Także, ostatecznie decyzją zarządu wybraliśmy farbę czerwoną albo różową, żółtą albo zieloną i niebieską albo fioletową. Nie umiem rozróżniać kolorów, niestety nie nauczyli mnie jeszcze, ale powarbujemy. Ja pierdolę znowu tę wariatkę. I stąd. I znowu. nie co będzie szlapiej wyglądało. jest Weź o. jak kobieta. No ja chcę sobie zrobić trzy paski. Myślę, że na łosę będziesz lepiej wyglądać. Na trzy paski lecą laski, chcesz trzy paski mieć. Nie. Idź stąd. No idź stąd, chętnie wymienię Szybaski ciebie na jakąś inną. Bo ty jesteś najgorszą mą. dziewczyną, jak, jaką można tylko mieć. Ty nawet nie jesteś Złosta. moją dziewczyną. Ty, w ogóle kobieta ty dawaj, że ją z chaty Dobra. wywalimy. Bo no no, to tak. już jest przygięcie. trzeba ją wyrzucić. No, Dobra, idziesz stąd, nie. No, no za długo tutaj iść. siedzisz. Wszystkich denerwujesz. No jeszcze sobie w włosy Tobie Tobiełnę. No no zobacz może. No i inteligencją to ty. E, dobra, idź e, stąd, idź stąd. Idziesz? Wiesz co mogę ci zaproponować. Dawaj, wołać ochroniarza? Nie, no, co ty nie będziemy z ochroniarzem. Ale ja za chwilę zawołam ochroniarza. Pofarbuje się na zielono? Nie. No to wołać ochroniarza? Też nie, co to w ogóle jest. No to chyba wołamy ochroniarza, co? Zielony, no? no ja bym ją wywalił z chaty, bo to już mnie denerwia nie, Denerwujące nie. jest. To. No, jak wodorost? Po, Pośmiejemy no, się. To z nie, nie, rozmawiacie w ogóle? Będzie nie, okropnie. Dobra, masz deal. nie, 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 albo to będziesz okropnie. Weź i powiedz, że ma deal, albo, albo nie, no, ale... Cicho. Będę w Cicho. zielonym kolorze? Cicho. Mam dla ciebie deal. Bo zaraz ochroniarza zawołam. Mam dla ciebie deal. Albo farbujesz się na zielono, albo robisz stąd wypad. No, ale Marek. No co? Oboje nie będziemy się farbować Skoro już. Skoro już pieprzasz się na filmę, no to zrób coś pożytecznego. Uba! Ale po co ci w ogóle te Ochroniarz! Ochroniarz! No dobra, już no, trzymaj. Już, okej? Okay? Farbujesz się. I tak ochroniarz przyjdzie. Chyba, że nie przyjdzie. Dobra, to co? Zaczynamy od nic ode mnie. Garamy papierkami nożyć. Dawaj ją, najpierw walimy na... Noży, dawaj, bo dawaj potem jeszcze zrezygnuje. Noży. Nie, bo potem jeszcze zrezygnuje. Dawaj, dawaj ją. No, siadaj. siadaj. No. Nie, ale to... Chodź, ale to. na pewno jesteś przekonany, to chyba nie jest najlepszy pomysł. Dawaj. Chyba że wolisz tak. być łysa, bo takie usługi też świadczymy. to Dobra, to muszę to przygotować, tak? Marek, naprawdę. Nie odzywaj się do mnie! siedź cicho! Tobie to najlepiej byłoby uczyć język. To cały czas gadasz i gadasz. A co tu się wyprawia? Księżniczka zażyczyła sobie, żeby osłonić jej ubranie. No, oczywiście, przecież nie będę marnować moich ubrań. Wariatka. Są zbyt prestiżowe. Weź i walt najwięcej jak się da. No, a to robię. Całość wyciskamy i lecimy. A jak mi włosy spłoną. Dobra, cicho sieć. Jeszcze muszę ci twarz kiedyś zakleić, żebyś nie gadała tyle. Tylko to zrobię taśmą izolacyjną. Jaki jest włosy? Oj, tam, oj, tam oj. Zobaczysz jeszcze za nim bizneski. To jest świecąca w ogóle. Leśmierdzi. śmierdzi no końca... Prawie jak ona. Nie, ona gorzej Ty bardziej jest. śmierdzisz. <laughs> to miał być zielony? Zgodziłam się na zielony. Co Ty... to jest? Nie wiem, tak wyglądasz, jak wyglądasz. Bez różnicy. Ciągle te włosy. Zgodnie jakbym krwawiła. I ciumy, i ciumy. To co, teraz mnie farbujemy, tak? W sumie to nic nie zmieniło się w jej wyglądzie, nadal jest tak brzydka jak była. Dobra, skoro poszła to nie warto o niej rozmawiać. W takim razie mnie farbujemy na... To jest różowy czy jaki? Różowy. Nie, to jest taki bardziej... Trudno Róż... mi powiedzieć. Różowy, żółty, czyli dużo się nie zmieni. Oraz... Niebieski. Zacznę to co na to żółty. Zrobić? Ja na niebiesko spróbował. Ale całość? No spróbowałbym na niebiesko. A jak nam trzy paski? No trzy paski będą spoko, ale możemy zostawić ten, który masz. Rozumiesz? Dobra, to w takim razie na te dwa kolory. To co, walić? No dawaj, dawaj. Zaczynaj. To co, farbujesz mnie? No farbuję. Jak sobie życzy pan Kruszel? Eee, no, ja bym chciał przede wszystkim ten kolor, oraz jeszcze bardziej przede wszystkim ten kolor. Jakbyś mógł, to wydziel sobie trzy sektory na włosach. No, będzie ciężko, nie? Załóż sobie rękawiczki. A, proszę rękawiczki. bardzo. Ale to ty taki jesteś innowacyjny. Przygotowuję się do operacji, operacja Marek. To na co czekaliście przez bardzo długi czas. Zaraz Marek będzie wyglądać jak błazen, bo tylko błazny farbują swoje włosy na różne kolory. A w szczególności kolory z palety tęczy. Tak, Marku? Tak, tak. Lecimy. Za dużo i już to czuję. A tam za dużo. Wystarczająco. Musi być dobry efekt, nie? No to cóż, będzie ściągnął. Ups, co? Chyba pobrudziłem ci Okay. No dobra, trudno się mówi. Ja czekam na efekt finalny. To zaczynamy. Dawaj. Skończyłem. Idealnie. W takim razie teraz Idealnie. trzeba odczekać trochę czasu i następnie zmyć to głowę. I wtedy wysuszyć i wtedy będziemy mieli efekt finalny kruszwila pofarbowanego, czyli farbowanego kruszwila inaczej. Orze! Idź stąd, idź, idź, idź. Co ty żeś ze sobą zrobił? Idź. a czemu jej się w ogóle ten kolor nie przyjął? dobra, zostaw to. Bo no jestem niezniszczalna. Nie, ona jest jakaś yes. dziwna, ona jest jakimś tym Nie, ja teraz ludzie będą oglądać. z tobą, nie do... O to zajebiście to jest to. Co? No skoro zrywają, to jest. Myślałem, że mnie kochasz. <grymne> Jesteś jakaś nienormalna dziewczyna. Tak, naiwna to ja nigdy nie widziałem. To nie wry. Jednak z Dobra, to w takim razie idę to przemyć. Ty słuchaj, ona... Ma... ty Ty słuchaj, ona mnie Ej, denerwuje, ona ma zem... tutaj, ile jeszcze zostać? Dobra, nieważne. Masz nie dziewczynę? Znam. Aż to śmierć. Idź stąd, odsunę się. Śmierć ty. nas nie rozłączy. Tak, tak, rozmawiaj sobie. Masz dziewczynę? Chcesz mam, mieć? Mam, taką jedną na spokojnie. No to o, może masz na ja ci oddam. Nie. Ale ja jestem twoja. Ale ona brzydka Co jest, nie chcę jej. Nie chcę się dzielić... No. Wtedy ja cię nie zdradzę. Wiesz co? Muszę, żeby się do niej przyzwyczaić, Ty muszę poczuć takie wewnętrzne obrzydzenie do czegoś i wtedy... Żeby... A w sensie, że coś jest bardziej tak, obrzydliwe tak, niż ono. Muszę, muszę nie zjeść coś bardziej obrzydliwego, ale, albo popatrzeć się na gówno. Ale ja nie e, I wtedy o może się przyzwyczaić. Chyba sobie żartujesz. Dobra, w takim razie idę to zmyć. Dobrze, także drodzy Państwo, nie widziałem jeszcze swoich włosów, po prostu to umyłem i wysuszyłem, nie spoglądałem w lustro. I tutaj, pytanie dla naszego wielkiego szofera Krużwila: Czy ten szofer chce być rudy? Co? Czy chce być rudy? Rudy? Rudy. Czemu rudy? Czy chce być rudy? Tak Tak się z ciebie śmiał. Nie no pobiją mnie na mieście jak będę. Chcesz być rudy, czy nie? Czemu dobra, dawaj. Boisz? Chodź rudow, szoferku, tak? chodź, chodź, no chodź, siadaj, no nie chcę ci krzywdy zrobić, ja chodź. siadaj Siadaj, wiesz, że jestem silny, siadaj. Nie nie, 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 to zrobimy go u fryzjera spokojnie i po prostu nagram sobie na koniec filmu. Eee, dobra, nie. Tylko nie uciekaj chodź. nigdzie, bo będę musiał cię położyć. Aż tak, myślę, jestem? Zrobisz coś dla mnie? Na ciebie wszystko? Weź go na do frezjera. Chodź! Będziesz narodny? Co? Coś... Dobra. nie no, Ale proszę macieś... chłopaki Idźcie chłopaki. do fryzjera Będziemy wyglądać głupiej niż on Idźcie do fryzjera, a my idziemy do lustra Nie patrzyłem się jeszcze? Obróć się? No dobra Nie <suszy> Jezu... Nic specjalnego Marek ci powiem Serio? No zawsze jakbyliśmy. No. Ten... no nierówno to zrobiłeś. Zresztą to nie jest niebieskie, tylko to jest granatowe. A to nie jest różowe, tylko to jest różowe. Co ci to za różnicę robi, Marek? No I nie. tak wyglądasz jak pajac, tak wyglądasz jak pajac. No właśnie chciałem to powiedzieć, no trzeba się z tym pogodzić. Ale mam nadzieję, że już wkrótce moje włosy odrosną. Na koniec tego filmu zobaczycie rudego szofera. Rudego szofera. Tak, także jeszcze, drodzy Państwo, z wami się nie żegnam, ale chciałbym powiedzieć o tym, żebyście zasubskrybowali kanał, czyli kliknijcie taki sam czerwony przycisk tam na dole, bo już wkrótce milion subskrypcji. Czekamy na rudego szofera. Myślisz, że ona sobie z nim poradzi? Nie wiem, szofer ma być rudy. Poprosiłem ją, mam nadzieję, że zrobi to dla mnie. Chociaż ty, No. jakby zrobić z niej suguskę? Suguskę? No wiesz, że będę dla niej miła, ona będzie usługiwać. Będzie, Dobry pomysł, w sumie. Będzie być młody, i tego. To co jesteśmy mieli dla niej od dzisiaj? Tak może w połowie, nie. Niech w sensie... No nie wiem, sprzątać. To, no dobra. No, no to super, to jesteśmy dogadani. Także widzimy się jak szofer będzie rudy. Także drodzy Państwo, wyszło na to, że szofer jest już naturalnie rudy. Dlatego z rudego nie zrobimy rudego. Jak to naturalnie? No normalnie, no nie wiesz ci rudy, zatem jesteś no, bo normalnie jestem rudy. rudy. Jesteś rudy szofer. Drodzy Państwo, już kończymy ten film. Zobaczcie poprzednie filmy oraz zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia. Pamiętajcie przede wszystkim o subskrypcji. I o tym, że szofer jest rudy.